Ciężko było wskazać faworyta, bo jedni drudzy legitymowali się takim samym bilansem 9 wygranych w 11 meczach. Wydawało się, że więcej szans mają gospodarze z racji na atut własnego parkietu. Jak się okazało, to jednak goście triumfowali to bardzo zdecydowanie. O zwycięstwie podopiecznych Mantasa Czesnauskisa przesądziła czwarta kwarta, którą wygrali aż 21-8.
Gasiliśmy w czwartej kwarcie, graliśmy po prostu głupio w czwartej kwarcie i dlatego Słupsk był zdecydowanie w czwartej kwarcie mądrzejszy i dlatego wygrali ten mecz.
W zwycięskiej drużynie z double-double spotkanie zakończyli rozgrywający Słupszczan Adrian Kordalski, który do 17 punktów dołożył 10 zbiórek i 5 asyst oraz podkoszowy Dawid Słupiński kończący mecz z 23 punktami i 12 zbiórkami. Dzięki wygranej drużyna z Pomorza awansowała na pierwsze miejsce w tabeli, ale po kolei. W nietypowym, bo czwartkowym terminie odbył się zaległy mecz siódmej kolejki rozgrywek, mecz drużyn znajdujących się w pierwszej czwórce zaplecza Ekstraklasy, w którym lepiej poradzili sobie goście. Przyjezdni w pierwszej kwarcie od wyniku 4-8 potrafili rzucić 8 punktów z rzędu, uzyskując nieznaczną przewagę. Niewielka różnica punktowa utrzymała się do końca trzeciej kwarty. W kolejnej odsłonie tej ostatniej wydarzenia na boisku zdominowali koszykarze ze Słupska. Do aktywnych przez całe spotkanie Adriana Kordalskiego i Dawida Słupińskiego dołączył Damian Pieloch, który w czwartej kwarcie rzucił wszystkie swoje punkty. We Wrocławiu w barwach czarnych zadebiutował Mikołaj Kurpisz. Na uwagę zasługuje bardzo dobra skuteczność z dystansu Kordalskiego 3 na 3 za 3. Ona też była kluczem do sukcesu, a najlepszym punktującym WKK zdobywca 23 oczek Jakub Koelner. Double-double zaliczył natomiast Szymon Kiwilsza do 13 punktów, dołożył 11 zbiórek.